Na prezentację wprowadzającą do pierwszej debaty dzisiejszego dnia. Prezentacja nosi tytuł Co dalej przed małym formatem, gdzie są jego mocne strony, a co należy wzmocnić w pierwszej kolejności. Na scenę zapraszam pana Michała Maksymca, dyrektora współpracy z sieciami detalicznymi YouGov Shopper. Panie Michale, oddaję panu głos, a państwa proszę o brawa.
Bardzo dziękuję za to przemiłe wprowadzenie. Szanowni Państwo, witam serdecznie. Witam też wszystkich tych, którzy są dzisiaj z nami online i przysłuchują się temu wystąpieniu, następnym debatom. W Agencji Badawczej YouGov na co dzień badamy, mierzymy i dokładnie analizujemy rynek FMCG, to co polskie gospodarstwa kupują, wkładają codziennie do koszyków w różnych kanałach. Więc z pewnością możecie Państwo oczekiwać, że w ciągu tych następnych 20 minut myślę, że całkiem sporo liczb się pojawi, sporo wykresów, mam nadzieję, że sporo też świeżej dawki wiedzy i na pewno będzie to kontynuacja tego, co wczoraj Szymon opowiadał podczas pierwszej części tak naprawdę naszej dwudniowej prezentacji. Więc dzisiaj trochę mniej o tym, jak to z lotu ptaka handel wygląda i trochę mniej o tym, jak to wygląda za granicą. Bardziej skupiamy się na handlu małoformatowym, na tych wyzwaniach, ale też plusach czy mocnych stronach handlu, no przede wszystkim handlu małoformatowego. Handel małoformatowy. Tutaj miałem też przy okazji posłuchać usłyszeć kilka słów o tym, jak to przez ostatnie 35 lat zmieniło się handlowanie i sklepy, ale zacznijmy może od tego, jak to dzisiaj wygląda, gdzie dzisiaj jest polski handel. Dzisiaj do sklepów małoformatowych przychodzi każdy. 94% Czyli odsetek polskich gospodarstw domowych, penetracja, to jest ta liczba, która określa nam zasięg, czyli to, do ilu tak naprawdę gospodarstw trafia handel, ile klientów spośród wszystkich Polaków przychodzi, więc całkiem sporo. Całkiem spora i całkiem duża jest też poziom częstotliwości, ponieważ do tych sklepów, do sklepów małoformatowych przychodzimy średnio 2 razy w tygodniu, inaczej mówiąc raz na około 3 dni, a dokładnie licząc precyzyjnie, to jest 117 razy w ciągu ostatnich 12 miesięcy, kończąc na wrześniu. Więc w porównaniu do innych kanałów jest to całkiem spora liczba. Średnio wydajemy tutaj 33 zł. Oczywiście są takie koszyki, które są większe, one też zależą od formatu sklepu, te nieco większe w tym małym formacie oczywiście mają większe koszyki, tym bardziej generowane przez większe gospodarstwa domowe. Są też mniejsze. Średnio to jest 33 zł, do których to koszyków wkładamy mniej więcej 2 kg produktów różnych. To, co jest ciekawe, to te dane nie bardzo się zmieniają rok do roku, co widać tutaj poniżej na dynamice w ujęciu rok do roku, 12 miesięcy, ale też w tym ujęciu krótszym year to date, czyli od stycznia do ostatniego analizowanego miesiąca. Na uwagę zasługuje fakt, iż ten średni koszyk faktycznie to jest coś, co drive'uje, coś, co powoduje, że ten handel nam nieco rośnie. Mały minus, jeśli chodzi o ten wolumen, kilogramy wkładane do koszyka i to też doskonale widać, gdybyśmy teraz skondensowali tą wiedzę, skumulowali i opisali ten rynek małoformatowy z lotu ptaka. Czyli jak wygląda ta dynamika, jeśli chodzi o to, ile złotówek wydajemy w małym formacie i jak ta zmiana wygląda rok do roku. Więc możemy powiedzieć, że wielkość, nie wielkość, wartość handlu małoformatowego produktów FMCG, spożywki, kosmetyków, chemii gospodarczej czy karmy dla zwierząt wzrosła o 5,5% w skali jednego roku. W podobnym tempie w tym krótszym okresie, czyli year to date, ten rynek się zachowywał. To, co jest jasne i to, co tutaj bardzo wybrzmiewa, to jest to, co jest na dole. Czyli generalnie ta wartość rynku rosła tylko i wyłącznie ceną, ponieważ to, co Państwo widzicie z waszej lewej, z mojej prawej strony, to jest niewielki spadek wielkości rynku, czyli to też oznacza, że czasami o ten jeden produkt mniej wkładamy do koszyka, bądź on też mniej waży. Być może przez downsizing, być może przez to, że też wybieramy troszeczkę inaczej kupujemy. I właśnie o tym, jak kupujemy, następne slajdy będą opowiadać. Natomiast gdybyśmy jeszcze przez chwilę zostali w tych liczbach określających, opisujących świat handlu małoformatowego, no to warto powiedzieć, jak to wygląda w udziałach rynkowych. Patrząc na cały rynek FMCG, tam gdzie mamy też kosmetyki, tam gdzie mamy wszelkiego rodzaju kanały, o których często zapominamy, bazarki, jakieś stacje benzynowe, ale też na przykład sklepy dyskonty non-foodowe, gdzie też spożywka się już pojawia, więc wszystkie kanały. I patrząc z perspektywy gospodarstwa domowego i ich zakupów gospodarstw domowych, które są dokonywane w tych wszystkich kanałach i przenoszone do domu, to dzisiaj handel formatowy ma 18% udziału w rynku. 1/5 mniej więcej. Tutaj o handlu małoformatowym mówiąc, mam na myśli trzy takie główne segmenty. Oczywiście ta najważniejsza też z Państwa perspektywy to jest ten handel zrzeszony, handel sieciowy. To jest ten pierwszy po Waszej lewej stronie. Po środku handel niezrzeszony. Ten, który i o którym od dawna już mówimy, że ma największe problemy i się kurczy. I o tym za chwilkę jeszcze dwa słowa. I na końcu jeszcze mamy tutaj po mojej lewej stronie handel specjalistyczny, czyli wszelkiego rodzaju piekarnie, warzywniaki, sklepy mięsne. Je też badamy w naszym badaniu, opisujemy liczbami. I to, co jest ciekawe, tutaj też po chociażby samej dynamice udziału widać, że faktycznie ten handel usieciowiony, tam gdzie jest jakiś pomysł i tak naprawdę parasol ochronny nad przedsiębiorcami w postaci franczyzy, operatora, centrali, grupy zakupowej, no to on ma się znacząco lepiej niż ta część pośrodku, czyli ten handel niezrzeszony. I tutaj faktycznie trzeba jeszcze powiedzieć, że jak patrzymy od strony sklepów, które bardzo wpływają na to, jaka jest ta dynamika, no to przecież nie można nie powiedzieć o tym, jak wygląda ten handel w liczbach. I w ciągu ostatniego roku, 2024 versus 2023 rok, z rynku było nam około 2700 sklepów. Tutaj powołuję się na Dun & Bradstreet, bardzo dobre źródło, jeśli chodzi o liczbę sklepów. Mówimy o sklepach, które są sklepami spożywczymi z przewagą spożywki, które się zamknęły albo zawiesiły działalność. I oczywiście to też nie jest niespodzianką, że bardziej mówimy tutaj o tych sklepach właśnie małoformatowych niezrzeszonych, tam gdzie często albo już nie ma pomysłu, jak walczyć z większą konkurencją, albo właśnie są inne wyzwania, o których teraz będę mówił, bo myślę, że to jest dobry punkt, żeby przejść do tych wyzwań. Państwo, przedsiębiorcy, państwo przed ekranami laptopów, wy doskonale wiecie, ile tych wyzwań codziennie jest. Wczoraj było o tym trochę głośno.
Wyzwania z jednej strony wczoraj były wspomniane takie duże, demograficzne. No, starzejemy się, jest nas coraz mniej i to jest coś, co będzie dotykało wszelkiego rodzaju kanały. To nie tylko mały handel, handel małoformatowy w Polsce, ale też inne. To wszystko jest przed i handlem, ale też producentami. Dotyka na pewno handel, system kaucyjny, wprowadzany de facto teraz już, ponieważ to przedsiębiorca musi włożyć ze swojej kieszeni często dodatkowe pieniądze, środki na to, żeby kupić czy butelkomat, czy jakiegoś rodzaju, nazwijmy to, urządzenia do ręcznej zbiórki butelek. To często to też jest koszt alternatywny, ponieważ czas, który na tym spędzamy, to też jest ten czas, który przedsiębiorca mógłby spożytkować na układanie towaru, na myślenie o swoim sklepie. A rozmawiając właśnie z przedsiębiorcami, to też wiem, że dzisiaj wyzwaniem to też jest to, że coraz więcej biurokracji wkradło się do sklepu w ostatnich wielu latach, więc ten czas, który spędzamy na prowadzeniu, de facto na prowadzeniu rzeczywistym sklepu, jest już coraz, coraz mniejszy. Tych wyzwań jest o wiele więcej. Ja dzisiaj skupię się na dwóch takich większych i trochę pogłębię te tematy, które wczoraj Szymon zaznaczył i które też były poruszane w debacie. No, o dyskontach można by bardzo, bardzo długo dyskutować i one oczywiście pojawiają się na każdej konferencji. Natomiast one muszą się pojawić, ponieważ to też jest tak, że klient sklepów małoformatowych to też jest klient dyskontów. I nie możemy od tego uciekać, mówiąc, że de facto to w naszym sklepie większość zakupów jest robiona, bo de facto ten sam klient, i o tym też będę mówił i pokażę na konkretnych przykładach, on też idzie do dyskontów, może w innych misjach, ale tam też właśnie ucieka nam wiele, wiele złotówek. I to, co się zadziało w ostatnich latach, czyli z jednej strony to, co branża mówiła, opisując to jako wojna cenowa, de facto agresywna komunikacja, intensywna, jeśli chodzi o pozycjonowanie cenowe tych sklepów, o budowanie świadomości percepcji cenowej, bo o to tutaj chodzi, to spowodowała już mniejsza o to, czy taniej jest w sieci A czy w sieci B, ale generalnie ludzie, przeciętny konsument, pewnie już się gubił, gdzie tam może być taniej, ale w jego umyśle już kiełkowała myśl, że generalnie najtaniej to jest pewnie w tych sklepach ogólnie dyskontowych, czy w tych, o których jest głośniej na rynku. Więc to myślę, że jest duże wyzwanie też z perspektywy właśnie handlu małoformatowego. De facto Biedronka, ona też ma jubileusz, 30 lat w tym roku, więc w mojej opinii trochę ten komunikat już jest wyciszany, natomiast Lidl, no to jest kampania, która chodzi właśnie w tych dniach. Dzisiaj w telewizji 30-sekundowe spoty możemy zobaczyć mówiące o tym, że tam też jest taniej niż u konkurenta i to też ma wpływ na klienta handlu małoformatowego. Patrząc na konkretne liczby, którymi można by opisać działania tychże dyskonterów, myślę, że warto spojrzeć na to, co mamy w naszym badaniu YouGov Shopper Panel. I pozwólcie Państwo, że podkreślę kilka z nich. Przede wszystkim patrząc na Biedronkę, Lidla i wymieniam tylko te, które odznaczają się nieco większą dynamiką. Myślę, że tam warto swoje oko zawiesić. Po pierwsze Lidl. No tutaj przede wszystkim wygrywa penetracją, czyli zasięg jest coraz większy. Oczywiście na niego nie wpływa tylko i wyłącznie komunikacja i polityka cenowa, to jest o wiele więcej składowych. Na czele oczywiście z nowymi otwarciami, ekspansją, bo te sklepy też się przecież rozwijają i nowe placówki otwierają. Nie tylko w Słowacji Biedronka, ale też przecież cały czas w Polsce. Natomiast w Lidlu 0,7 punkta procentowego penetracji. Dzisiaj możemy powiedzieć, że z 10 gospodarstw 8 co najmniej raz odwiedziło sklep Lidla, więc tutaj dyskonter rósł między innymi przez zwiększoną liczbę klientów, ale patrząc na częstotliwość, to na przykład tutaj Biedronka z drugiej strony miała nieco większy wzrost. Oczywiście można mówić, czy 2% to jest dużo, czy to jest mało, ale jak pomnożymy te 2% częstotliwości, czyli kilka wizyt więcej per gospodarstwo, per klient, a tych klientów jest dużo, bo przecież prawie każdy z nas, co widać tutaj 96%, no ja to bardziej widzę, Państwo pewnie mniej, 96% to jest penetracja Biedronki, więc te kilka wizyt per gospodarstwo to jest faktycznie w skali całego roku dużo. Kolejna rzecz, średnia wartość koszyka. No to też nie jest niespodzianką, ponieważ tak jak mówiliśmy, w każdym kanale ten średni koszyk rośnie, on rośnie dużo ceną, ale z drugiej strony to też, co wpływa na te koszyki, czasami to też jest wolumen, czasami to jest wolumen generowany przez promocję. I zwróćcie Państwo uwagę na to, nie wiem, czy z tyłu widać na samym dole, tutaj mamy udział promocji w sklepach, więc Biedronka, Lidl, zaraz do Dino przejdę, zwiększyły ten udział wydatków promocyjnych, czyli de facto to jest taki odsetek wydatków gospodarstw domowych na produkty FMCG w tych sklepach, które zostały dokonane w promocji, no to mamy wzrost rok do roku o 3 punkty procentowe odpowiednio dla Biedronki i ponad 2 punkty procentowe dla Lidla, więc widać ten wzrost i zwróciłbym Państwa też uwagę na same poziomy tejże promocji, bo tutaj w przypadku Biedronki mówimy o tym, że już co druga złotówka około jest wydawana na produkt w promocji, więc de facto dla Kowalskiego no to już prawie wszystko jest promowane. I jeszcze jedno, myślę, że to też jest duże zagrożenie, no duża sieć, wczoraj też była wspomniana, Dino, zupełnie inny gracz, zupełnie innym pomysłem na swój biznes, zupełnie inna strategia do wielu obszarów prowadzenia biznesu. Dino super silnie rośnie przez ekspansję, nie tylko przez ekspansję, ale ta ekspansja jest bardzo silnie widoczna właśnie tutaj na pierwszym miejscu w penetracji. Plus 6 punktów procentowych, nawet nieco ponad 6 punktów procentowych wzrostu penetracji, to jest bardzo dużo. No i promocja też o 1 punkt procentowy wzrosła. Finalnie udziały rynkowe I ich wzrost nie dziwi. Nie dziwi też ten fakt, i tutaj chciałem Państwu przypomnieć tą liczbę, o której Szymon wczoraj mówił, 9 szyldów. Będąc klientem sklepu małoformatowego, odwiedzamy też inne szyldy. W skali jednego roku przeciętne gospodarstwo domowe odwiedza 9 różnych szyldów spośród tych sklepów, które ten szyld posiadają. Mam na myśli sklepy sieciowe, czy to w dużym, czy to w małym formacie, czy to też drogeria. I mając to z tyłu głowy, zwróćmy teraz uwagę na to, jak przepływają wydatki, a te wydatki to generalnie to też cały wolumen, całe koszyki pomiędzy kanałami. Państwa uwagę zwróciłbym na tą fioletową część koła, małoformatowe sklepy sieciowe. I z jednej strony możemy powiedzieć tutaj, że zyskujemy z pewnych kanałów, do innych tracimy. I zacznijmy od tego, że zyskujemy faktycznie tam, gdzie widzimy te linie innego koloru niż fioletowy. Zyskujemy, jeśli chodzi o sklepy małoformatowe z superów, te, które my w YouGov określamy jako międzynarodowe. Zyskujemy z hipermarketów. To też jest taki, myślę, że silny sygnał podsumowujący, że hipermarkety to jest ten format, który ma faktycznie o wiele większe wyzwanie niż sklepy małoformatowe. Zyskujemy od sklepów małoformatowych niesieciowych, ale tracimy, i te linie są znacząco grubsze, my to dokładnie możemy skwantyfikować i obliczyć, tracimy do dyskontów, tracimy trochę do online'u, do supermarketów lokalnych. Tam my dzisiaj Dino jeszcze kwalifikujemy, czy tam ono w tych danych jest. Pozostałe, no to też tam są te sklepy tak zwane non-foodowe dyskonty, gdzie spożywka też jest. Jak pomyślimy sobie o Action i o repertuarze produktów, kategorii, które tam są, to też to jest bardziej oczywiste. Oczywiste też jest to, że to jest kolejne wyzwanie, czyli zmieniający się konsument. No, dzisiaj można powiedzieć, że konsument, inaczej, może kiedyś taka obrączka była całkiem normalna. Dzisiaj ona się zmienia. Nie wiem, czy ktoś z Państwa ma na palcu albo słyszał smartne obrączki, czy pierścienie smart, sprytne. To jest coś takiego, gdzie w takiej wielkości no, ta obrączka dokładnie wie, jak ja śpię, jak się czuję danego dnia, jeśli chodzi o moją aktywność fizyczną. Ta obrączka wie, gdzie dokładnie jestem, o zgrozo. Ta obrączka też czasami może mieć wyświetlacz. Ta obrączka też czasami może mi podpowiadać różne rzeczy. Nie tylko inaczej, może nie w Polsce, bo tutaj jeszcze nam daleko, ale ta obrączka, wiedząc, jak się czuję, to też może do lekarza zadzwonić. To pewnie, jeśli chodzi o Polskę, daleko przed nami. Natomiast dlaczego o tym mówię? No bo dzisiaj my w Polsce jesteśmy właśnie jak te obrączki, jak te nowoczesne obrączki, bo jesteśmy smart. 72% Polaków w ten sposób robi zakupy. One są Przemyślane. Nie chodzi o to, żeby kupić najtaniej, chodzi o to, żeby zrobić przemyślane zakupy, często na promocji. W małym formacie ten odsetek promocji jest oczywiście na niezwykle niższym poziomie niż średnio w Polsce, około 13%, ale jak spojrzymy na wydatki tych samych klientów w innych sklepach, no to w innych sklepach ten konsument jest do tych promocji przyzwyczajony, bo w innych sklepach 33% to są właśnie te wydatki promocyjne. I nie dziwi fakt, bo jak zapytamy o to, to gdzie poszukujesz, drogi konsumencie, tych promocji, nie promocji, w jaki sposób starasz się oszczędzać na zakupach, bo cały czas czasami jesteśmy w tym trybie oszczędzania, to właśnie poszukiwanie tych promocji, dobrych deali jest na pierwszym miejscu. Poszukiwanie informacji o promocjach w aplikacjach sklepowych albo wykorzystywanie kuponów, które się pojawiają przecież i są obecne już na polskim rynku, to są takie techniki oszczędzania Kowalskiego czy pani Nowakowej. Mówiąc o pani Kowalskiej czy panu Nowaku, no to nie sposób nie powiedzieć o profilu klientów sklepów małoformatowych, bo ten profil jest różny i generalnie możemy śmiało powiedzieć, że no, klient sklepu małoformatowego dzisiaj to nie jest klient, który ma jedną twarz. On ma wiele twarzy. Możemy je szczegółowo opisać w naszym raporcie YouGov Shopping Monitor. Bardzo, bardzo szczegółowo mamy wszystkie te segmenty ustawione, ale generalnie widać, że to, co wyróżnia tych klientów, to przede wszystkim to jest ten typowy polski nabywca odpowiadający za 26% wydatków w małym formacie. To jest taki klient, typ klienta, który bardzo często robi zakupy w bardzo dużej liczbie sklepów. De facto opisuje chyba najlepiej takiego przeciętniaka w Polsce, bo w Polsce, tak jak Szymon wczoraj mówił, lubimy robić zakupy. Natomiast to też jest typ klienta, który zwraca uwagę na nowości, na promocje, i też na innowacje produktowe, bo też ich czasami szuka, też w małym formacie, gdzie nie ma może miejsca na półce na wszystko, ale też to jest taki typ klienta, który na te nowości zwraca uwagę, tak jak niektórzy z tych wymienionych wyżej. Mały format to też specyficzne misje zakupowe. I tutaj nie dziwi fakt, że podkreślę te misje takich bieżących, rutynowych zakupów, czyli to już nie są te misje stokujące, te zakupy duże na zapas. Są też to pilne potrzeby czy zakupy spontaniczne, chociażby lody. Bardzo, bardzo ważna kategoria w handlu małoformatowym. I mówiąc o tych kategoriach, to nie sposób nie podkreślić innych kategorii, bo przecież sklep to nie tylko lody, to nie tylko alkohol, który de facto alkohol używki może stanowić 50 albo nawet 70% w tych najmniejszych formatach sklepów, ale to też ultra świeże kategorie, bardzo ważne, budujące trafik, budujące ruch w sklepie. Pieczywo, wędliny, świeże mięso, dania mrożone, chłodzone, pizza, mrożonki, lody, bardzo ważna kategoria, przyprawy, zupy, sosy, bo jak się komuś przecież bulion skończy, gotując obiad, no to po tą kostkę rosołową pójdzie do sklepu najbliższego. Przekąski, napoje, które często towarzyszą temu alkoholowi. No i wspomniałem o tych bardzo ważnych kategoriach które są właśnie tutaj, w ladzie chłodniczej. To jest kolejny wielki, wielki magnes i wielki wyróżnik sklepów małoformatowych, lada chłodnicza. Ona po pierwsze przyciąga do sklepu, bo zwróćcie Państwo uwagę na te wykresy po waszej lewej stronie. Jak zapytamy się Kowalskich czy Nowaków, kupujących wędliny czy mięso na wagę, dlaczego kupujesz to mięso na wagę? No to 7 na 10 odpowie, że kupuję, bo to jest produkt świeższy. Taka jest percepcja dzisiaj. My to zrobiliśmy kilka lat temu, to badanie. Nie odświeżaliśmy, ale to się na pewno nie zmienia. Percepcja kupowania w ladzie chłodniczej produktów jest taka, że tam są świeższe produkty, więc to też jest wyróżnik małego formatu, który tą ladę bardzo często posiada. I tutaj podkreśliłbym dwie rzeczy, bo w ladzie to też jest ostatni punkt styku klienta z marką, czy ostatni punkt styku marki z klientem, więc te duże brandy wędliniarskie tam też są bardzo widoczne dla tego konsumenta. A z drugiej strony lada to też jest miejsce, gdzie przecież wszystkie lokalne, regionalne produkty są dostępne. I na koniec myślę, że warto podkreślić jeszcze jedną rzecz, o której wczoraj Jan Kolański mówił, opisując to słowem serwis. Ja to opisuję słowem obsługa, która jest niezwykle istotna, ale też relacje. Relacja sprzedawcy, właściciela sklepu, obsługi czy serwisu z klientem. Bo to jest coś, czego na pewno dzisiaj dyskonty, handel wielkopowierzchniowy nie ma i mieć nie będzie. Z uwagi na to, że czas mi się kończy, to myślę, że to jest dobry pomysł na krótkie podsumowanie i chciałbym Państwa zostawić z kilkoma myślami na kolejną debatę. Przede wszystkim nie chcę tutaj mówić i podkreślać wagi dyskontów w promocji. Chciałbym podkreślić to, że dzisiaj klient sklepów małoformatowych też tam kupuje, więc siłą rzeczy zwraca uwagę na promocje, na ceny, na niskie ceny, które są komunikowane. Czasami połączone z półką, czasami nie, ale percepcja cenowa jest budowana tych sklepów bardzo agresywnie i jest odbierana przez klienta, ponieważ ten klient jest klientem smart, sprytnym, dokonującym rozważne zakupy. No i dwa wyróżniki, dwa plusy, myślę, handlu małoformatowego. Jeden z nich to są konkretne misje zakupowe, po których tam idziemy, ale przede wszystkim asortyment, który przyciąga do tych sklepów. Bardzo dużą wagę odgrywa nie tylko alkohol, używki, ale świeże, ultra świeże kategorie, ale też cała gama innych kategorii, gdzie przede wszystkim ta lada chłodnicza z wędlinami, z mięsem jest bardzo, bardzo ważna. W sezonie lody impulsowe ultra ważne dla małego formatu i przede wszystkim na koniec jeszcze obsługa, bo tutaj w tym sklepie to jest coś, co faktycznie wyróżnia handel małoformatowy, kontakt z właścicielem czy z obsługą, gdzie uśmiechając się możemy budować bardzo fajną relację z naszym klientem. Dziękuję Państwu za uwagę. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, zostawiam kontakt do siebie, czy mailowy, czy na LinkedInie.
I co? I być może widzimy się za rok. Dziękuję bardzo.